Cześć. Dziś chciałabym powiedzieć coś na taki temat jak wiara. Ale zanim zacznę <laughs> opowiadać, no to chciałam podziękować wszystkim, którzy tam <laughs> oglądają moje filmiki. Dziękuję za wszystkie wyświetlenia, polubienia. Jest to dla mnie ważne, bardzo dziękuję, bo to znaczy, że to moje <laughs> mówienie, nagrywanie tych filmików ma sens. Dziękuję też tam za komentarze, które no, są dla mnie inspiracją, więc w każdym bądź razie bardzo dziękuję. No i przechodzę do tematu dzisiejszego. Jestem, nie wiem, czy będzie dobrze słychać, bo jestem na zewnątrz znowuż, bo jest ładna pogoda, więc trochę wieje, więc wiatr może zakłócać mój głos, no ale zobaczymy. Teraz trochę ustało, nie wieje. Więc dziś chciałabym opowiedzieć trochę o wierze. Że przysłowie, że wiara czyni cuda, nie jest jakby tylko przysłowiem, które należy odpuścić i że nie, nie, nie. <laughs> Tylko tak. Przysłowie to jest, no nie wiem, tak się mówi. No i chciałam, <laughs> chciałam powiedzieć dzisiaj, że tak, że jak najbardziej wiara, no właśnie, tylko wiara w co teraz? Wspomniałam na jednym z poprzednich filmików właśnie o tych przekonaniach, że właśnie zostaliśmy jakby zaprogramowani tam w tym wieku takim do siedmiu, ośmiu lat i właśnie wierzyliśmy tam ileś lat, że te przekonania, które tam wynieśliśmy z domu, powiedzmy tak w skrócie, no to przez ileś lat no one działały, tak? Czyli wierzyliśmy w nie, tak? No to czyli ja na swoim przykładzie byłam tym ratownikiem, że mam służyć, mam być służbą, mam ratować, tak, innych ludzi, mam pomagać, więc jakby no to działało. <laughs> E, te, jakby te przekonania, no bo ja w to wierzyłam, tak, czyli to działało, no więc <laughs> e, skoro już jestem to świadoma, że jakby, ale to nie spowodowało, że jestem szczęśliwsza, tak, wręcz przeciwnie, to e, jakby powodowało frustrację, ból i cierpienie. Więc jak już sobie to uświadomiłam, że te przekonania i te programy nie są wspierające, no to jakby warto zmienić może te przekonania właśnie na tego typu, że wiara w siebie, ale też wiara, ja mówię wiara w jakąś siłę wyższą, tak? No różnie, w różnych tych środowiskach się mówi, wiara w Boga, wiara w źródło, z jakąś siłę wyższą. No ja wierzę w Boga, tylko mówię tu nie o Bogu takim religii, instytucji, tylko właśnie o jakiejś sile wyższej, tak? Że jest jakiś Bóg, źródło, e, który może nie tyle steruje tym, ale jakby no czuwa nad tym, tak? I że też w jakimś stopniu e, jesteśmy, no nie wiem, jego dziećmi i e, czy może jakimś jego, jak to w niektórych środowiskach się mówi, jego jakimś przejawieniem, czyli tu schodząc na tą ziemię doświadczamy jakichś różnych emocji, sytuacji.
E, więc e, ta nasza wiara może czynić cuda, tak? Tylko kwestia tego, czy jest, e, czy my w to uwierzymy. No i ja powiem na kilku tutaj moich przykładach z życia wzięte, jak ta wiara e, naprawdę czyni cuda, e, tylko to jest kwestia, czy my uwierzymy. No to jest tak jak właśnie z tym przysłowiowym Bogiem. E, większość naszego polskiego społeczeństwa wierzy w Boga, tak? Uważa się za katolików wierzących w Boga, tak? No ale jakby się tak ktoś zapytał, czy widziałeś Boga? <laughs> No nie, nikt nie widział. No a wierzysz? Wierzysz w coś, co być może tak teoretycznie zadaj pytanie, nie wie, no nie istnieje, tak? No bo nikt tego Boga nie widział, tak? No a jednak, <laughs> jednak ludzie wierzą i ja też wierzę jakby w jakąś siłę taką wyższą, tak? E, I, e, i jeśli chodzi właśnie, e, e, no to właśnie chodzi o to, żeby uwierzyć, tak? Nawet jeżeli e, jeszcze tego nie mamy, ale uwierzyć w to, tak? Że jak są trudne sytuacje, wierzyć, że, e, wierzyć, że jesteśmy jakby e, no zaopiekowani, tak? Że jakby no ten, ten Bóg, to źródło nie chce dla nas e, źle, chce, żebyśmy czegoś doświadczyli. Jeżeli to są e, e, sytuacje, e, no najtrudniej nam uwierzyć w te sytuacje trudniejsze, tak? Że, mm, że po coś, jak jest, nie wiem, jakaś e, e, trudna sytuacja, no to wtedy uważamy, że Bóg nas karze. No ale właśnie może spójrzmy na to, że wcale nas nie karze, tylko chce, żebyśmy doświadczyli również jakichś trudności po to, żeby docenić te dobre rzeczy, tak? Żeby zobaczyć no te przysłowiowe cień i światło, tak? I jakby no, podejść do tego, że to nie jest kara, tylko to jest kolejna lekcja, jakieś kolejne doświadczenie. No i ja na przykład pamiętam teraz właśnie o przykładach mojej wiary, że jakby jestem zaopiekowana mimo trudnych sytuacji. No i opowiem na jeden z takich przykładów, takich trochę trudniejszych. Jak byłam właśnie, opowiadałam tam na wcześniejszym filmiku o mojej chorobie. Tak, miałam tą, byłam chora, miałam tą taką wysypkę, jakby ospę taką dużą z ranami. No i po rozwiązaniu, zapraszam na filmik, to chyba było o, że wszystko dzieje się w tym samym w odpowiednim czasie i momencie, tam chyba, o ile dobrze pamiętam, opowiadałam. No ale teraz tu okrótce też powiem, że po prostu byłam chora i miałam ogromną wysypkę na brzuchu i na rękach i zaczynało mi przychodzić na nogi. No i jak się właściwie wyleczyłam? Wyleczyłam się poprzez ten, dzięki tej totalnej biologii, poprzez znalezienie tego konfliktu, ale był też taki moment podczas tej choroby, nie pamiętam już, czy to było Jak już rozwiązałam ten konflikt, czy to było kilka dni wcześniej, czy później, ale to było w niedługim odstępie czasu. Jak jedną noc miałam taką, że po prostu to mnie tak swędziało, te rany, i nie chciało się to goić, że ja po prostu, jedna noc była krytyczna, że ja myślałam, że ja nie przeżyję. Fakt, że no mój upór, czemu <laughs> nie wezwałam, nie wiem, pogotowia, z drugiej strony myślałam, no co mi pomogą, no lekarz, no niewiele, no po prostu mój upór i właśnie ta wiara, że no nic mi się nie stanie, no co mi się może stanąć, no najwyżej umrę, no i co, no trudno. Ale ta wiara, już wtedy interesowałam się totalną biologią, już ta duchowość była w moim życiu, jakby wierzyłam i miałam po prostu właśnie zaufanie do Boga, że no nic mi się może nie, no, że no nic mi się nie stanie, że przeżyję. No i taką jedną noc miałam krytyczną, gdzie po prostu leżałam, nie mogłam zasnąć. No po prostu modliłam się do Boga, mówię jak je było, modliłam się do Boga, że Boże, ja już nie wiem, ale pomóż mi, bo ja tego nie przetrwam. No i pamiętam, że wtedy leżałam, głaskałam się po tych rękach, śpiewałam, nuciłam sobie druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta rano, a ja, a ja nie mogłam zasnąć, tak? I to mi, że mnie to tak bol, potworny ból. No ale w końcu po prostu modliłam się, leżałam, modliłam się i po prostu wierzyłam, że ja to przeżyję. No i w końcu usnęłam, chyba, nie wiem, jakaś szósta godzina, no nie wiem. No i obudziłam się po kilku tam godzinach i to jakby trochę odpuściło. Po prostu wiem, że to był taki krytyczny moment, żeby zaufać po prostu Bogu, no, no co może mi się stać. I pamiętam wtedy, teraz mi się tak przypomina, że wtedy mówiłam, bo na, byłam na takim etapie życia, że już wszystko mi się zawaliło, bo tak, zakończyłam tą relację, w pracy już, to był chyba był wrzesień, tak, to już złożyłam to wypowiedzenie. No i okazało się, że te moje przyjaźnie z pracy to też niestety idą, odchodzą do przyszłości. No ta relacja z mamą byłam jakby w konflikcie. Wszystko się zawaliło i ja tak wtedy też tak powiedziałam, no jeszcze mi brakuje, żeby mi coś ze zdrowiem, że jeszcze tylko to mam, e, e, tu mi nie dopiekło, tak? <laughs> No i długo nie mogłam czekać. <laughs> I tu jest też, myśli mają moc. I przyszła ta choroba, no ale zaufałam, zaufałam Bogu, że, że po prostu przeżyję, tak, że no za, po prostu uwierzyłam, że cud się stanie, że przeżyję i tak się stało. Innym razem, inna sytuacja, to taka bardziej pozytywna można powiedzieć, jak właśnie zaczęłam malować te obrazy i to było krótko po tym, jak pokazałam, można powiedzieć, światu, czyli tam na Facebooku zamieściłam, że maluję takie, że maluję te kule i te obrazy. No i pamiętam jednego dnia tak sobie też pomyślałam, a kurczę, fajnie by było no pokazać, mieć jakąś wystawę tych obrazów, tak? No i Malowałam te obrazy, założyłam konto na Instagramie, no i nie wiem, po chyba raptem trzech miesiącach ja nagle dostaję wiadomość właśnie, też już o tym opowiadałam, ale tak krótko powiem, że dostałam wiadomość od pani z galerii z Włoch, że moje obrazy bardzo pasują na taką wystawę Letnie wibracje do, do tam galerii w, w miejscowości Santa Margherita, tak? No i wiara w to, że to malowanie ma sens, tak? I pamiętam też wtedy dużo rzeczy robiłam i tak trochę mówiłam, Boże, no co mam jeszcze zrobić, no, no, no co mam? No i tak trochę już tak właśnie z poddania się powiedziałam, Boże, rób co chcesz, ja już się poddaję, zrobiłam tyle rzeczy, że teraz do ciebie należy robota, <laughs> że tak powiem. No i y, nie czekałam długo, bo chyba trzy miesiące i przyszła ta wiadomość. I później były te kolejne wystawy, więc wiara naprawdę czyni cuda. Potem była, była też taka, mm, pamiętam sytuacja jak właśnie z tymi obrazami i miałam jechać do, znaczy była wystawa w dwóch galeriach, między, między, w tym, prawie w tym samym czasie e, we Włoszech. No i no ja sobie tak wymyśliłam, że kurde, może pojadę do tych Włoch. I w ogóle chciałam zrobić niespodziankę, nikomu nie powiedziałam, a miałam straszny lęk właśnie z podróżowaniem, że jakby podróżowałam, byłam na wielu wycieczkach tam w przeszłości z koleżankami, no, z tym partnerem, no byłam, ale zawsze z kimś. No i chciałam jakby przełamać ten strach tego podróżowania samemu, no i stwierdziłam, no może bym się wybrała do tych Włoch, pojadę przy okazji do tej galerii jednej i drugiej, przełamę kolejny strach mówienia po tym angielsku, no to będzie takie dla mnie, tak, na przełamanie. No i, no ale jak już to było w grudniu, w grudniu, dwudziestego, w grudniu dwudziestego czwartego roku, nie, dwudziestego trzeciego. Więc jak podjęłam, no tylko znowuż miałam trudność, jak to ogarnąć, jaki hotel, gdzie w ogóle te dwie galerie, czy one są niedaleko i jak w ogóle, jak to ogarnąć. Nie, jakby nie umiałam jakby logistyki, no to rzuciłam hasło do Boga, Boże, powiedz mi, daj mi jakiś znak, czy ja mam tam jechać i jak mam to zorganizować, no bo jakby nie ogarniam tego, nie? No to długo nie czekałam. <laughs> Wiara w Boga i w Jego pomoc, jak tylko się do Niego zwrócimy, nagle, nie wiem, czy to gdzieś w komputerze, czy w telewizorze, że zobaczyłam reklamę biura podróży Itaka. I nagle, kurczę, mówię tak, Gosia, Jezu, przecież tyle razy byłaś z Itaką na wycieczkach tych różnych i tam w Turcji, w Egipcie, w różnych, na Krecie, więc kurczę, może pójdę tam do tego biura i kupię po prostu, kupię hotel. Jeszcze tam mnie stresowało właśnie ten transport z lotniska na, do hotelu i w ogóle jak to zorganizować.
I mówię, dobra, pójdę do tego biura. No i, no, no i to jest nie do wiary, jak wszystko, jak zaufamy i uwierzymy w pomoc Boga, jak to wszystko działa. Bo poszłam do tego biura i taki, załatwiłam w jeden dzień. No po prostu byłam w szoku. Była dziewczyna, która, e, która była, mówi tak, no jest w tym terminie, bo to jeszcze musiał być termin, chciałam tam lot z mojego miasta. Ale po prostu okazało się, że w skrócie jeden hotel był dokładnie, no, linii prostej. Wychodziło się z hotelu i szło się prosto po prostu e, pięćdziesiąt minut na nogach e, do jednej galerii, a ta druga była jakieś piętnaście minut od tej drugiej. Ta pani w biurze mówi, no wie pani co, trafiła pani idealnie, no bo nie można lepiej trafić, bo nie musiałabym się przemieszczać tak naprawdę środkami komunikacji, e, że jest na tyle niedaleko, więc no idealne. No i jak tu nie wierzyć w pomoc Boga i wiarę? I też wiarę w siebie, tak, że, że się poradzi, że się no jakby odważyłam, tak, czyli wiara w siebie też jest ważna, ale też wiara w Boga, że jak już ty podejmiesz tą decyzję i coś chcesz zrobić, no to jakby masz to wsparcie, tak, czyli ta wiara jakby twój powodzenie tego, co chcesz zrobić, jest bardzo ważna, więc wiara naprawdę czyni cuda. E, co tam jeszcze było? A jeszcze, no pewnie dużo bym miała tych przypadków, e, ale jeszcze tak mi przychodzi do głowy <laughs> też, też taka sytuacja, jak to wtedy to było chyba dwa lata temu, tak dużo się wtedy w moim <laughs> życiu działo, no, że była też taka sytuacja właśnie z tym angielskim, z tym moją, moim marzeniem płynnie mówienia po angielsku, że też jakby znowuż prosiłam Boga, mówię, Boże, <laughs> chcę z tym angielskim, chcę z tym angielskim. No i jakby co zrobić, tak? No i nagle na Facebooku mi się podpowiedział mi taki, no, taki kurs, szkolenie takiego Chrisa Americanosa. Już też opowiadałam tą historię na którymś filmiku, ale teraz w skrócie też opowiem, że ten chłopak właśnie uczy angielskiego i to taką ma bardzo ciekawą metodę. No i organizował takie, taki online warsztat, no i już za darmo, więc ja się stwierdziłam, dobra, zapiszę się na ten warsztat, tak? Zobaczę, jaka to jest metoda, no bo byłam ciekawa. No i zapisałam się, no i później na tym warsztacie okazało się, że są ludzie z całego świata. I że tymi lektorami tak naprawdę to są zwykli ludzie, że są grupki tam po dziesięć piętnaście osób i oni między sobą rozmawiają. I tam byli ludzie z Azji, z Afryki, z różnych krajów azjatyckich, no po prostu z całego świata. No i na tym szkoleniu było połączonych właśnie, bo on wysyłał link do takiego, no do Zooma, do tego komunikatora. No i po prostu on opowiadał o tej metodzie, no i wybrał, na początku, opowiedział, jak to wygląda, no i mówi, że teraz wybierzemy trzy osoby, Powiedzą nam coś o sobie, tak? No ja siedziałam, no i pierwszy chłopak, pierwszy chłopak właśnie zaczął tam opowiadać o sobie, no ja trochę zestresowana, Boże, co ten chłopak robi na takim kursie, jak on płynnie po angielsku mówi i, i, i ja taka trochę przerażona i za chwilę mówię, a to dobra, to druga osoba. Ja w tym momencie, nie wiem czemu, ale tak uwierzyłam w siebie i to, że mam takie szczęście, <laughs> że pomyślałam, Boże, on teraz wymieni moje imię i nazwisko i że ja będę musiała coś powiedzieć po angielsku. No i minęło dziesięć sekund i on z tych dwustu czy tam trzystu osób, które było podczas tego warsztatu online, on, i on wymienia moje imię i nazwisko. Ja w szoku. <laughs> Powiedziałam, nie wiem, do tej pory nie wiem, co powiedziałam, ale powiedziałam. Ale tak uwierzyłam, że to jest możliwe, że po prostu to się stało. Więc warto wierzyć przede wszystkim w siebie, tak? W swoje możliwości, ale też w tą siłę wyższą, w tego Boga, czy w to jakoś stwórcę, źródło, kogoś, że, on, że naprawdę nam pomoże i że to tak naprawdę też dużo chodzi o wiarę w naszą, w nasze możliwości i w to, no to, że no naprawdę On chce dla nas dobrze i chce, żebyśmy dużo doświadczali, żebyśmy się przestali bać, lękać, że nas nie ocenia, nie osądza, bo tak naprawdę to my sami najbardziej siebie osądzamy. A wierzyć właśnie w siebie, że się jest szczęściarzem. Wczoraj taki, na takim filmiku usłyszałam, gdzieś jak słuchałam, że są takie trzy magiczne, magiczne, w sumie to dwa są, chyba tylko, że to było chyba po angielsku, że jestem szczęściarą, jestem, no panowie, jestem szczęściarzem. Żeby właśnie uwierzyć, tak, że jest się szczęściarzem i że, że można wiele w życiu osiągnąć, wiele jakby spełnić tam jakichś swoich marzeń. No i wierzyć przede wszystkim w siebie, tak? Nie wierzyć, wierzyć bardziej w siebie. No ja już jestem na, trochę na takim etapie, że już jakby no słucham otoczenia, ale zawsze teraz już biorę jakby to, to co ktoś mówi do, do mnie, czy to rzeczywiście jest o mnie, czy to raczej już nie jest o mnie. Ale wierzyć jednak w siebie i nawet mimo tego, że świat zewnętrzny mówi coś, nie rób, nie rób, ale dlaczego? No może, może właśnie Bóg chce tego, żebyś ty tego doświadczył albo doświadczyła i, i że warto uwierzyć, uwierzyć w siebie, ale też uwierzyć właśnie Bogu, że, że nie tylko negatywne czy tam złe rzeczy się wydarzają, ale że jakby przestawić swoje myślenie właśnie wręcz przeciwnie na te, na te dobre rzeczy. Czy tak mi coś jeszcze przychodzi o tej... No pewnie jakieś przykłady by się jeszcze zdarzyły, przydarzy, jakie mi się przydarzyły to pewnie by się jeszcze coś znalazło, no ale myślę, że te trzy przykłady są jakby najbardziej wystarczające, żeby uwierzyć, że naprawdę wiara naprawdę czyni cuda. No to tyle, pozdrawiam i do następnego spotkania.